Siemanko, z tej strony Nolif, dzisiaj odcinek Sajmon mówi, ale nietypowy, ponieważ jeżeli ktoś przeżyje, to dam mu 100 zł. W sensie mogę nawet 30 osobom dać 100 zł, bo każda osoba dzisiaj na nagrywkach, która wystąpi, będzie miała szansę wygrać. Jeżeli przeżyje wystarczająco długo. Ale postaram się być tak dzisiaj sprytny, że wszystkich zlikwiduję bardzo szybko, więc może to być najkrótszy odcinek Sajmona w historii. Kibicujcie mi, a jeżeli chcecie wystąpić, to komentarz, łapka w górę, no i kod Nolif w sklepie. A teraz lecimy. Bzz. Zero. Totalny bezruch! Totalny bezruch! Sajmon mówi totalny bezruch. Ruszałeś się podczas totalnego bezruchu? Ruszałeś się podczas totalnego bezruchu? Ty nie dobiegłeś. No niestety mój niecny plan muszę wdrożyć w życie. I ktoś tutaj jeszcze nie dobiegł, widziałem. Ktoś tutaj lecił na paralotni. Ajajajajaj, no rzeczywiście. No nie wiem, co się stało, byku, zapomniałeś chyba. No, krótka gra się spotkała w tym przypadku. Powiedziałem, żeby stanąć na moście. Okej, a ktoś zbudował, nie wiem kto. Dobra, kucno. Stop, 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 stop. Totalny bezruch, byku, totalny bezruch. Dobra, teraz można kucnąć. Podzielimy się na drużyny. Drużyna 1 kucająca tutaj, Sajmon mówi, drużyna 2 nie kucająca tutaj, Sajmon mówi. Dobra, macie 10 sekund. 10, 9. Sajmon mówi stop. Osoby kucające teraz wszystkie, Sajmon mówi tutaj, tutaj. Byku. Zdradziłeś swoją drużynę, bo wstałeś. Nikt nie kazał ci wstać, miałeś kucnąć. Dobra, a ty po co się ruszyłeś? Osoby kucające miały się tylko ruszać. Dobra, tutaj osoby nie kucające. Ninja Hot tutaj Sajmon mówi. Jezus, dobra, no może być ta ninja. Dobra, wybieraj sobie 5 osób i mają tu od razu przyjść, Sajmon mówi. Dobra, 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 git, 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 dobra, dobra. Teraz tak, wy na kucaku się bijecie z nimi na kilofy, a oni z wami na stojąco. Czas start. Sajmon mówi 5, 4, musi ktoś zginąć, żeby to zapowiedzieć. Sajmon mówi stop, Sajmon mówi stop, Sajmon mówi stop. Udajesz, że się bijesz, byku, udawałeś, że się biłeś. Nie, wcale nie uczestniczyłeś w walce. Ile zostało kucających? 5. Dobra, Sajmon mówi start, bijemy się dalej. Dobra, dobra. Bijemy się, bijemy się, bijemy się. Sajmon mówi... Okej, dobra, Sajmon mówi stop. Dobra, kto wygrał? Osoby kucające? Osoby kucające wygrały niestety, bo zostało ich więcej. Także osoby kucające, wy jesteście bezpieczni w następnej konkurencji, możecie sobie tu stanąć na spokojnie. A wy proszę zrobić szybką linię. Przepraszam cię tam, byku, z tyłu. Za to, że ci trafiłem heada, możesz iść tam, Sajmon mówi, jesteś bezpieczny. Idź sobie kucnij. Dobra, cała reszta, Sajmon mówi, kto pierwszy na traka respawnującego wygrywa. Ogólnie, na traku respawnującym jest bezpiecznie. 5, 4, 3, 2, 1, 0, Sajmon mówi stop. No niestety. Przecież widzę, stary, że nie wskoczyłeś. Dobra, kruk na ostatniej chwilę się złapał. Jak wypiję patrzę w ziemię. Jak wy jeszcze jesteście bezpieczni tą konkurencję, spokojnie. Patrzę w ziemię, jak wypiję potem mam was nie widzieć. Sajmon mówi. Totalny bezruch. Totalny bezruch, Sajmon mówi, totalny bezruch. Dobra, teraz tak. No niestety, byku, cię widziałem. Chciałem zobaczyć tam, kto się rusza. Was nie widziałem. Dobra, wszystko jest ok, jak najbardziej, tylko cię widziałem. Dobra, teraz tak. Sajmon mówi, musicie stanąć za osobami, które kucają. I równo musi być. Czy jest was 16, czyli po 3 osoby musicie stanąć za nimi.
Kucnę też od razu, jak jesteście już ten, Sajmon mówi. Dobra, jeden slot zajęty. Dobra, drugi. Dobra, trzeci, czwarty. Okej, dobra. Powiedzmy tak. Coś tutaj mi się nie podoba. Tutaj jest za dużo w jednym rzędzie chyba osób. Czekajcie, nie, bo ja jestem, dobra. Rząd, w którym są trzy osoby. Gratuluję, wygraliście. Zapraszam tutaj. Szybko. Sajmon mówi szybko, szybko, szybko. Też, szybko powiedziałem. Dobra. A teraz wy patrzycie do góry i po 5 machnięć kilofem. Sajmon mówi start. Dobra, Sajmon mówi stop, Sajmon mówi stop, Sajmon mówi stop, dobra. Sajmon mówi wstać. Kucnąć. Ja, stary. Dobra, Sajmon mówi, kto pierwszy kusnie? Ty pierwszy kusnąłeś, więc szybko chodź, byku. Sajmon mówi, możesz wybrać dwie osoby. Czas start. Sajmon mówi, wybieraj, wybieraj, bo nie ma czasu, dobrze? Dobra, dobra, Sajmon mówi, wyrzuć broń na ziemię. Dobra, Sajmon mówi, musimy biegnąć do strefy. Biegnijcie do strefy, wszyscy możecie wstać. Sajmon mówi, możecie wstać, biegnijcie wszyscy do strefy, szybko. Po drodze może być niebezpiecznie, więc uważajcie. Dobra, kogo złapie na harpun, ten przegrywa. Na jedną osobę się sfokusowałem. Ja, ciężko jest. Oj, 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 Twix. Jednak cię trafiłem. Dobra, ludziska, brakuje nam jednej osoby tutaj na nagraniu, więc ona już nie bierze udziału. Ja sobie skiny zapamiętałem, jakie tutaj są. Nie wiem, gdzieś uciekł? Coś, nie wiem, co się z nim stało. Dobra, Sajmon mówił, musicie się chować przed harpunem. 5, 4, 3, 2, 1. Ups. No niestety, stary, strzelałem tylko w jeden punkt przez cały czas. Tylko w jeden punkt. Nawet się nie ruszałem. Dobra, Sajmon mówi na most. Sajmon mówi na most. Musicie wykonać skok na główkę do wody, ale musicie w trakcie lotu wyrzucić wszystkie itemy. Sajmon mówi, czas start. No dobra, udało się wam, bardzo ładnie. To teraz, skoro już zrobiliście taką ładną misję, to Sajmon mówi, wiem co, wiem co. O, przyszedł spóźnialski, no byku, byku. Gdzie ty się zgubiłeś? Snake Jacob, nie wiem, gdzie ty się zgubiłeś, nie mam pojęcia, gdzie ty poszedłeś. Chyba jakiś inny morze znalazł. To znajdzie ładniejszy kamień i wygrywa, Sajmon mówi. 3, 2, 1, 0. Dobra, czekajcie. Nic nie pozostaje nam, jak czekajcie. Dobra, zaraz okaże się, kto wybrał ładniejszy kamień według tutaj naszych osób, które nagrywały odcinek i już umarły. Czy jednak tam daleko ninja, którego widzicie, czy jednak tutaj bliżej pani kobitka. Dobra, już chyba wiemy. Ninja chyba przegrywa. O, schował się. <laughs> No, niezła kryjówka ninja, dobrze, triple. Także wygrywasz, ale nie do końca wygrywasz, ponieważ musisz wykonać jeszcze moje trzy zadania, żebyś wygrał. Podnieś to, podnieś to, podnieś to. Sajmon mówi, chodź ze mną na razie, bo w strefie będziesz musiał odwzorować coś. Najważniejsze pytanie teraz należy do ciebie. Przyjrzyj się jeszcze raz.
Przyjrzyj się. Dobra, przyjrzałeś się. To nic nie znaczyło. Przyjrzyj się jeszcze raz teraz. Przyjrzyj się teraz jeszcze raz. Dobra. Pytanie brzmi następująco. Co podniosłem pierwsze, drugie i trzecie? To podniosłem pierwsze, ok. To podniosłem drugie. I to trzecie. Zacząłeś od niebieskiego niestety, byku. Niestety przegrałeś, bo zacząłem od Famasa wyrzucać. Szkoda, bo nie wiem, czy wiesz, o co grałeś. Grałeś o 100 zł. Grałeś o 100 zł, aczkolwiek no nie udało ci się wygrać, byku. To tyle, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, na razie, cześć!